Też mowa nienawiści jest tak troszkę nieprzyjemnym słowem w mówieniu, że używasz mowy nienawiści. No takie troszkę brzmi to aż nawet tak patetycznie trochę, tak aż dziwnie prawie, że kiedy wiemy, że ktoś faktycznie coś poważnego robi, to okej, to ma sens, ale kiedy tak jakby widzimy, że po prostu, że powiedział głupi komentarz wobec jakiejś grupy ludzi, no to brzmi to tak patetycznie, że aż może nawet komicznie można powiedzieć takie stwierdzenie.
Nie wiem, teraz przyszła mi taka też trochę niedorzeczna myśl, że być może termin mowa nienawiści jest trochę takim samozaoraniem, nie? Że jak ktoś używa terminu mowa nienawiści, który brzmi, no tak jak Custom powiedziałeś, brzmi tak takim nadęciem, brzmi patetycznie, brzmi trochę, no jeżeli to jest sytuacja między dwoma użytkownikami w komentarzach, to wręcz brzmi groteskowo. Kojarzy mi się to z takimi komentarzami, gdzie ktoś pisze, no nawet nie będę odpowiadał, bo się samo zaorałeś, używając takiego terminu jak mowa nienawiści. I zastanawiam się, czy ten termin po prostu no nie jest obecnie jakimś trochę memem, może jest jakąś formą takiej autoironii językowej, że niektóre terminy po prostu są zupełnie nieadekwatne do sytuacji, w których są wykorzystywane. Teraz już mówię, trochę odleciałem, ale tak po prostu przyszło mi do głowy, że być może ten termin mowa nienawiści jest po prostu śmieszny.
Ja bym proponował, żeby do tego terminu jednak podejść na poważnie, ale za moment do tego wrócę. Essovy, jak myślisz, ta twoja definicja, która brzmiała bezzasadne, celowe ubliżenie komuś,
Umniejszanie, ale no mniej więcej o to chodzi. I tak właśnie rozpatruję to...
to
Albo dobra, dokończ.
jest bardziej hejt czy mowa nienawiści?
<clears throat> Uważam, że to jest bardziej hejt, tylko właśnie Satyr mi przytoczył ciekawą myśl, że to jest może bardziej kwestia skali danego problemu. To znaczy, tak jak właśnie zauważył, że jedno i drugie pojęcie egzystuje, więc może mowa nienawiści to jest kwestia większej skali. Może tak bym to chciał jeszcze uszczególnić, że w mowie nienawiści chodzi o tą większą skalę, jednak hejt jest taki mniejszy w znaczeniu. Przynajmniej takie mam odczucia w środku, jak tak badam te dwa słowa obok siebie. <clears throat> Jak jestem w stanie określić tę skalę? Jednak jakoś mowa, sama nienawiść, mowa nienawiści kojarzy mi się z czymś takim ogólnym, czymś takim powszechnym, takim na szeroką skalę. Hejt mi się kojarzy z czymś takim bardziej personalnym mimo wszystko, a mowa nienawiści ma się chyba jednak trochę odnosić do większej grupy. Tak to widzę w głowie.
Mhm. To trochę w tym, co powiedziałeś, słyszę moje zastanowienie Związane z tą moją propozycją, żeby do terminu mowa nienawiści podejść na poważnie. Według mnie ten termin jest używany i osoba, która jest oskarżana o użycie mowy nienawiści, no ma przed sobą duże wyzwanie, żeby poradzić sobie z tym oskarżeniem. W tym terminie mowa nienawiści, porównując do terminu hate, ja dostrzegam większy kaliber, większą powagę. Hate wydaje mi się bagatelizowaniem pewnego typu wypowiedzi, traktowaniem jako coś nieznośnego, ale też do czego nie powinniśmy podchodzić na serio. W terminie mowa nienawiści ja zauważam powagę i głębię ogólnoludzkich wartości. Według mnie, oskarżając kogoś o mowę nienawiści, oskarżasz tą osobę o łamanie ogólnoludzkich wartości. Z tym łamaniem ogólnoludzkich wartości wiąże się być może określenie danej osoby jako złej, ale tak bardzo złej, że powinna być wykluczona z ludzkości.